Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszej audycji chciałabym zaprezentować Jeziorka Kozie, a informacje na ich temat znalazłam w informatorze Nadleśnictwa Woziwoda Przyjdź na spotkanie z przyrodą. Zacznijmy od tego, gdzie się znajdują te Jeziorka Kozie. Jest to rezerwat przyrody, który znajdziemy na terenie gminy Tuchola, powiat tucholski. Jest to konkretnie środkowa część Tucholskiego Parku Krajobrazowego, Nadleśnictwo Woziwoda oczywiście, ponieważ w tym informatorze znalazłam informację na temat Jeziorek Kozich. Dokładnie cztery kilometry od miejscowości Woziwoda. Jest to rezerwat przyrody i jest to on, jest on o charakterze torfowiskowym. Rezerwat ten przyrody Jeziorka Kozie charakteryzują się tym, że znajdują się tam cztery zagłębienia wytopiskowe wypełnione wodą. Te jeziorka powoli zarastają i zauważyć można tam pływające wyspy. Na niektórych wyspach można zaobserwować karłowate drzewa, które będą troszeczkę działać jak takie żagle i w momencie, kiedy zawieje wiatr, te wyspy się przemieszczają. Stąd Jeziorka Kozie warto zobaczyć, ponieważ rzadko kiedy widzimy takie pływające wyspy na tafli wody. Troszeczkę informacji na temat samego rezerwatu. Powstał on w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku i zajmuje dość niewielki obszar, bo zaledwie dwanaście hektarów. Ten cały obszar podlega ochronie czynnej, to znaczy, że człowiek będzie ingerował tutaj w rezerwat, tak żeby właśnie nie ulegał on zarastaniu. Jedno z tych czterech jeziorek jest pozbawione już lustra wody, to znaczy, że już zarosło, tak że nie widać samego lustra. No i właśnie, cel tego utworzenia rezerwatu już wcześniej wspomniałam ze względu na ochronę czynną, ale w razie co to powtórzę, ochrona zarastających jezior z typowo wykształconym zespołem roślinności torfowiska wysokiego, czyli tak, żeby zachować ten teren tak, jak właśnie obecnie wygląda. Czy można zwiedzić ten rezerwat? Tak, można i zdecydowanie warto, polecam.
Można zajrzeć tutaj, będąc na różnych szlakach turystycznych. Jeden to jest szlak pieszy rzeki Brdy i prowadzi ten szlak od Bydgoszczy do Konarzynu. I można również przyjechać tutaj rowerem. Mamy dwa szlaki wyznaczone, od Tucholi do Bachorza, a drugi szlak to jest od Bydgoszczy do Chojnic. Na terenie rezerwatu znajduje się specjalna drewniana kładka i to właśnie po niej powinniśmy wędrować. Lepiej nie zbaczać, ponieważ torfowisko no nie jest dla nas bezpiecznym miejscem. Może jest tam zarośnięte i, no i wygląda to troszeczkę jak trawa, ale nie warto, bo może znajdować się tam tafla wody pod spodem dość nisko, no i będzie to zagrożeniem dla naszego życia. Jeśli chodzi o zaparkowanie samochodu, jest tam wyznaczony parking, warto w miejscu wyznaczonym, ponieważ potem jest kawałek pieszo do przejścia. Warto właśnie jeszcze przed wejściem do rezerwatu zapoznać się z tablicami informacyjnymi, żeby wiedzieć, gdzie się znajdujemy, jaki jest powód tutaj naszego przybycia, jaki jest cel ochrony rezerwatu. I w razie co to przypominam, lepiej nie zbaczać ze ścieżki w tym miejscu, ponieważ ten rezerwat jest torfowiskowy, no i najlepiej pamiętajmy o ciszy, niezrywani, niezrywaniu roślin czy też grzybów, ze względu na to, że wszystkie, e, wszystkie elementy przyrody na terenie rezerwatu są pod ochroną. E, mamy tutaj wybrane zespoły roślinne rezerwatu i można je bardzo ładnie zaobserwować, również sfotografować. Zespół grzybieni północnych. Grzybienie północne są e, podobne do grążeli. Szuwar oczeretowo-trzcinowy, mszar kępowo-dolinkowy. Również tutaj znajdziemy na terenie rezerwatu zespół turzycy nitkowatej, turzycę pospolitą, trzciniczek prosty, bór bagienny, który otacza rezerwat, no i można zaobserwować licznie występujące tam rosiczki. Uwaga, rosiczki to nie są duże rośliny, więc warto jest się pochylić i zobaczyć bliżej ziemi, a na pewno je Państwo zobaczą. Jeśli będą Państwo obserwować w ciszy florę, to również może Państwo i faunę w rezerwacie Jeziorka Kozie zaobserwują, na przykład żabę jeziorkową, żabę trawną. Warto jest się udać w marcu, w kwietniu na teren rezerwatu, ponieważ w samiec żaby moczarowej zmienia barwę godową i będzie taki lekko niebieskawy. I jeśli Państwo będą mieli szczęście zaobserwować, naprawdę warto. Również na terenie rezerwatu znajdziemy zaskrońca zwyczajnego. Uwaga, w razie co, nie jest to zwierzę dla nas niebezpieczne, to nie jest żmija zygzakowata. Zaskrońca zwyczajnego poznamy po żółtych plamach za skroniami. Mam nadzieję, że Państwo będą chcieli się udać do rezerwatu i z chęcią go po prostu odwiedzą. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia, do widzenia.